Krzysztof Gasparski, PROCAM Polska w pierwszym tym roku komunikacie wideo sadowniczym, tym drzewiastym, 19 marca 2024. I co? Zaczynamy od szkodników, później choroby, nawożenie, no i podsumujemy krótko. Zaczynając od szkodników, no lustrujemy, lustrujemy, lustrujemy. Mszyca, jak tylko się nam otwierają pąki, zaczyna się pokazywać. Za zimno, ja jej osobiście nie dojrzałem, ale przy pierwszym, drugim ciepłym dniu możecie na pewno na nią natrafić. Jeżeli chodzi o przędziorki, one też są, jeżeli chodzi o dokładnie chmielowca. Stąd cały czas możemy stosować jeszcze oleje typu katanol na przykład, ale pamiętając, że jeżeli występują wieczorem przymrozki, to takich rzeczy nie powinniśmy robić, bo doprowadzić łatwo można do fitotoksyczności. Z kolei walka z mszycą, wykorzystując pyretroidy, no też jest utrudniona, bo te działają powyżej 8 stopni Celsjusza i stosowanie ich w niższych temperaturach jest bez sensu z uwagi na to, że raz, że nie chcą działać, a dwa, że szkodnik jest schowany, więc sobie z tym darujemy. Podobna sytuacja, jeżeli chodzi o tarcznika niszczyciela. I te oleje mogły nam tutaj mocno pomóc, ale musimy się wstrzelić, a czym więcej tkanki zielonej, tym bardziej musimy schodzić z dawkami tych olei. Natomiast jeżeli widzimy, że są 2 czy 3 dni cieplutkie i szkodniki się pokazują, pokazuje się mszyca, pokazuje się jakiś przędziorek, możemy zastosować w słoneczny dzień najlepiej, bo wtedy jest imigracja szkodnika i można powiedzieć dobre warunki do zastosowania produktów takich jak Siltak czy Kapak. One działają w sposób mechaniczny, fizyczny na szkodnika i bardzo szybko, łatwo sobie z tym problemem poradzą. W dodatku są mieszalne, czy to ze środkami miedziowymi, czy z produktami siarkowymi. Więc to nam ułatwia rzeczy. Jak jestem już przy pyretroidach, pamiętajcie, że z produktami miedziowymi też można to zrobić, natomiast stosowanie ich z produktami siarkowymi najczęściej było negowane, czyli te wszystkie stare tabele mieszania wskazywały na niecelowość mieszanin pyretroidy ze środkami siarkowymi. Jeżeli chodzi o choroby, tu jest ciekawa sprawa, bo jesteśmy przeczuleni po zeszłym roku. W tamtym roku nie chcieliśmy się dać namówić na pierwsze zabiegi parchem, a w tym roku, można powiedzieć, trzeba było hamować albo Albo wielu, wielu jeszcze przed tym pierwszym komunikatem wyjechało do sadów, stosując produkty miedziowe. Nie mogę tego skrytykować z uwagi na to, że ta miedź działa fitosanitarnie po cięciu bardzo dobrze, a przy okazji mieliśmy uspokojone sumienia, że parch nam nie nabałagani. I teraz, czy ten parch w sadzie jest, czy nie ma? Jeżeli popatrzymy na modele chorobowe, to one wskazują nam, że warunki pogodowe do zaistnienia parcha były i to już kilkukrotnie. Jeżeli chodzi o zarodniki, rozwój zarodników, czy fizycznie mamy te zarodniki, to wiemy, że też. No nie jest to zatrważająca ilość, ale jest już dosyć mocna i mogąca mocno dokuczyć. Natomiast jeszcze jest potrzebny trzeci czynnik, zielona tkanka roślin i to jeszcze w odpowiedniej ilości. I ta zielona tkanka się coraz bardziej pokazuje. I czy mamy powód do niepokoju? Do ostrożności na pewno, dla spokojności sumienia nie tylko na choroby kory i drewna, ale także pod kątem tego parcha zabiegi miedziowe powinny być wykonane. Natomiast dla tych, którzy wcześniej zrobili zabiegi ochrony przeciwko chorobom kory i drewna i teraz się zastanawiają, czy po kilku dniach, czy po tygodniu powinni powtórzyć od razu tą miedzią, to powiem tak. Jeżeli mamy kwiecień czy maj i pryskamy w poniedziałek, a następny planujemy w piątek zrobić zabieg, to we wtorek czy w środę przyrost masy liściowej jest tak duży, że nie możemy go w skali porównać do tego, co jest teraz. Czyli teraz to jest niewielki przyrost tkanki liściowej w porównaniu do tego, co często jest niezabezpieczone w sezonie. Więc dajmy, tak powiem, na wstrzymanie, zachowajmy zdrowy rozsądek. Nigdy przez cały rok nie będziemy w stanie zabezpieczyć każdego milimetra kwadratowego roślin. Tak czy inaczej miedź powinna być stosowana pod kątem czy to chorób kory drewna, czy to parcha. Dodatkowo ta miedź co nam robi? Choroby bakteryjne, pseudomonas, także będzie nam to ograniczało. Bez względu na to, czy mówimy tutaj o rejestracji, czy nie, czy o nawozie fungistatycznym, czy produkcie środku ochrony roślin typu miedziowego. Takie działanie bezpośrednie bądź uboczne zawsze tą miedź będzie wykazywać. I w zasadzie innych chorób nie powinniśmy się na ten moment bać. Trzecią sprawą jest nawożenie i stymulacja. Na ten moment nawożenie dolistne to Avalon. Avalon start wegetacji łączy się z produktami siarkowymi. Natomiast Avalon start wegetacji W teorii albo w praktyce nawet powiem tak, miesza się. Natomiast my nie polecamy tej mieszaniny ze względu na to, że zrobiliśmy kiedyś takie badania, które wykazywały uszczerbek na jakości takiej substancji. Przechodzi przez dyszę, w opryskiwaczu nic się nie wytrąca w sposób taki fizyczny, ale jednak jej mieszaniny nie polecamy. Czyli jeżeli Avalon start wegetacji, to na przykład z produktami siarkowymi, Siarka Pro i taki zabieg mógłby być wykorzystany. Ograniczyć przy okazji można zniechęcić do życia przędziorki, roztocza, te, które funkcjonują i mieć uspokojone sumienie, że nic się nam nie bałagani. I do takiej mieszaniny też możemy dołożyć improver. Pamiętajmy, że jesteśmy po jakichś takich załamaniach pogody, wystąpiły przymrozki, a jest troszeczkę tej tkanki zielonej i nic by się złego nie stało, jakbyśmy te rośliny lekko wsparli, stosując nawet nie całą, a połowiczną dawkę produktu Improver. Jeżeli mówimy o produkty miedziowe, to z kolei możemy, jeszcze raz przypomnieć, połączyć z pyretroidem do zwalczania szkodników i też to mieć załatwione. Jeżeli chodzi o nawożenie doglebowe, no właśnie, wilgotno jest jak rozsypać, albo nie zawsze jest jak rozsypać, czasem za wilgotno w tych polach, czasem widać w internecie utopione ciągniki, zryte przejazdy. Nie robimy nic na siłę, robimy to zdroworozsądkowo, bo glebę mamy o tą glebę dbać, a nie zdegradować ją. Ale nie musimy czekać do kwitnienia. Jeżeli boimy się, że później będzie za sucho i nawóz się nie rozpuści, to możemy wskoczyć z nawozami trochę wcześniej. Są nawozy z formą amonową, tak jak Eurofertil, Elixir, Supreme 12, 12, 17, które można wysypać odpowiednio wcześniej, ale są też nawozy takie, które możemy zastosować na ostatnią chwilę. Yaramila NK 2310 ma formę potasu w formie saletry potasowej w swoim składzie, czyli ma azot i potas, a forma ta jest szybko działająca, czyli możemy zrobić to blisko okresu kwitnienia i taki zabieg na pewno będzie bardzo dobry. Możemy sięgnąć także po produkt, który mamy w tym roku po raz pierwszy w ofercie. Agromaster 10 11 21, firma ICL, czyli bardzo dobra firma, nawóz o przedłużonym okresie działania, dlatego że forma azotu jest dodatkowo otoczkowana i gwarantuje dłuższy okres uwalniania się, czyli jeżeli zastosujemy go odpowiednio wcześnie, nawet o takiej porze jak teraz, to spowodujemy, że więcej czasu będzie na rozpuszczenie się fosforu czy potasu, a azot nie będzie z tej gleby wymywany, bo on także w zależności od warunków termicznych będzie uwalniał z tych otoczek azot systematycznie do gleby. Reasumując, co robimy?
Pryskamy miedzią w celu zapobiegania przed chorobami kory drewna, parchem i chorobami także bakteryjnymi. Na pewno robimy kontrolę pod kątem szkodników. Jeżeli są, to pryskamy, jeżeli nie ma, to nie pryskamy. Awalon, jak najbardziej ruszamy z awalonem. No i czytamy program ochrony roślin sadowniczych, bo tam te zmiany, które nastąpiły w tym roku, są umieszczone. Na dzisiaj tyle. Do widzenia.